Wejherowo, szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Kolejny dzień. Tym razem jadę nad jezioro Morzycz, gdzie będę poszukiwał biżuterii. Mam nadzieję, że taką, że takową znajdę po sezonie, który był. To jest jezioro, na które mało kto jeździ szukać, więc w tym upatruję swoje szanse. A po prawej co? Wiecie co? Kalwaria Wejherowska. W drodze na jezioro Morzycz. Po drodze jest jezioro Niepoczołowickie. Pierwszy raz tutaj zjechałem. Jakaś plaża chyba tutaj jest. Bo droga taka dla samochodu przez lasek. Całkiem obiecująca, ale widzę jakąś tablicę, zakaz. Czego? Pływania, kąpania się czy łowienia. Zakaz połowu ryb. Tu jest... No wejdę, sprawdzę. Nigdy tu nie szukałem, ale zimno dzisiaj. Bo dwa stopnie, to nie ma się co dziwić. Jeden, jedyny tutaj, duży sygnał. Praktycznie na powierzchni, pewnie jakaś puszka. Wykopię i wychodzę stąd. Nie ma tutaj nic. Cisza. Jakby nigdy nic, nic tu się nie działo. Tak jak mówiłem, jakaś pucha czy coś takiego. Bardziej jak ten kubeczek do zbierania żywicy. Tak to wygląda. A, nie wziąłem torby. O, tu się odzywa gdzieś na piachu. Puszczaj. <laughs> Dobra, trzeba jechać nad inne jeziorko.
Ajeja. O, o, o. Jest łańcuch i krzyżyk. Ocie florek. Srebro. Pewno. jedenaście sygnał z dziesiątką. Niedużo, ale jest taki komplecik. I ja jestem już poradowany. Bo myślałem, że stąd wrócę z niczym. dziewięć dwa pięć, sreberko. I nie za stare. No bo, bo ja tutaj yy, z Łukaszem chyba rok temu bardzo porządnie szukałem. Więc to musi być tegoroczna zguba. No, ślicznie. Bardzo ślicznie. Sygnał jakieś dwadzieścia. Kapsel raczej nie. Już miałem kluczyk na takim, takiej wartości. Ale może być też srebro przecież. Trochę tak za dużo tych sygnałów naraz, więc może i puszka, a może jakaś łyżka. Nakrętka od słoika. Tak, jak mówiłem. Aj, teraz miałem sygnał jedenaście, dwanaście, trzynaście i był to najprawdopodobniej kolczyk. I wleciał z powrotem do wody przez sito, nie zdążyłem nawet go nagrać. Tutaj jest dwanaście, trzynaście, jedenaście. Muszę go razem z kamieniami podebrać, żeby przez dziurki nie przepadł i wyłowić szybko. O, jest. O! Teraz zdjąć rękawice. Ostrożnie, zimne ma łapy, to będzie ciężko. No. Jest kolczyk. Też pewnie sreberko. No to kolczyk mam i krzyżyk, i łańcuszek. Ty, no kurde, panie Sebastianie, bardzo dobra robota. Jest piętnastka, to zawsze budzi nadzieję, ale ja tutaj bardziej po tonach słyszę, że to obrączka nie. Kurde. Tyle walki za oszczanym groszem. Złotóweczka z P R L-u. Ale wiecie co? Pierwsza, jaką nad tym jeziorem znalazłem. Oprócz tego był tam sygnał dwadzieścia dwa, więc coś może być też z P R L-u. Ale to już bardziej nie pamiętam, jak było dziesięć czy dwadzieścia groszy. O kur...
Ja pierdzie... <laughs> Metalowy, ale kurde. Sygnet. Ja pierdzielę. Szkoda, że nie goldzik. Ale to jest szajs. Sygnał dwadzieścia dwa, więc tutaj nie byłoby szans na złoto. Ale chyba już wiem, jaka będzie miniatura. Ej, nie ma co wycierać, bo już się robi aluminiowy. A tak z daleka złotko. Fajnie. Coś się zaczęło tutaj dziać. Blaszka. No. I pomału koniec. O, tam jakiś pieseł koło auta się kręci. No wiadomo, że wędkarskich rzeczy będzie najwięcej. Kurde. To jest z kotwiczką. Nie chciałbym, żeby mi tu woderę dziurawiło, no. No cóż, jakoś delikatnie. Trochę już tego badziewia nazbierałem dzisiaj. A co to kurde? Anna Zaradna wiele ci oszczędzi. Ciężarek ołowiany. Taci buty. Najpierw takie ujęcie, jak z na dłoni fajnie wygląda ta ilość srebra. Nie wiem, czy ten pierścionek w środku jest srebrny, ale za chwilę spróbuję znaleźć jakieś bicia. Kolczyk na pewno srebrny, łańcuszek oczywiście też, bo już widziałem, o, jeszcze Italii dziewięć dwa pięć, tak samo na krzyżyku. No i ten <laughs> no złoty sygnet aluminiowy. No i tyle tych różnych pierdół. Dwa grosze, ciężarek ołowiany, zybel z P R L u, tutaj czterdzieści jeden groszy i kuleczka, woblerek, dwie blaszki i jakieś dwa ciężarki jeszcze, kawałek okularów i kluczyk. Grubo po sezonie i taka ilość srebra na pewno cieszy, bo generalnie jak wychodzi coś ciekawszego niż zrywka i kapsel, to w dzisiejszych czasach, gdzie tylu poszukiwaczy, no jest to budujące. Co do tego jeziora mam jeszcze większe plany. Ja cały czas się sugerowałem tylko i wyłącznie tymi wypiaszczeniami. Tymczasem prawy brzeg tego jeziora to wychodzą fanty, gdzie miejsca nie wskazywałyby na to, że były kąpieliska. Być może były, ale w czasie P R L u. I to trzeba będzie zweryfikować przy kolejnych poszukiwaniach.
To tyle tego już powychodziło. Tutaj ta lewa część to dzisiejsze fanty. Tutaj to są z dwóch poprzednich wypadów. Jeden, ten pierścionek, który miałem pokazać, to właśnie jezioro Biała Oksza Ostrowy, tam gdzie był poprzedni filmik ze zlotem. A tutaj już Zatoka. To było tam Hel i tak dalej, ten filmik. Widzicie ładnie w środku próbę dziewięć dwa pięć. Jest srebereło. Wypadzik do wody dzisiaj bardzo udany. Trochę srebra wpadło. Trochę roboty mam jeszcze do zrobienia. Paski, paczki wysłać, kubki w sensie. No to muszę pojechać do Castoramy, żeby kupić taśmę i przy okazji od razu wkłady do kuchenki turystycznej tej gazowej, bo już się skończyła. A ten mój system solarny okazuje się być jakiś wadliwy. Bo teoretycznie tutaj cały czas pokazuje regulator, że ładuje, że akumulator ma full prądu dwanaście przecinek osiem, uśmiechnięta gęba. Ja włączam Webasto i zobaczycie za sekundę, co się stanie. Tu całkowicie spadnie napięcie. Patrzcie, co się dzieje. No i pyk. <laughs> Nie ma prądu nagle. Więc ten akumulator, co ma tutaj, w tej szafce. No tak być przecież nie może, żeby przed, se-, przed sezonem zimowym prądu w akumulatorze brakowało, bo jak ja będę Webasto odpalał? Dlatego odpalam za chwilę neta i szukam separatora ładowania. Będę musiał kupić drugi, znaczy już w sumie już, no tak, drugi akumulator, jeżeli chodzi o, o system prądowy w tym samochodzie, żeby nie obciążać rozruchowego. Także separator, akumulator, no zaś wydatek, ale no inaczej być nie może, że jak ja jadę gdzieś na wyjazd i wtedy po nocach z kablami kombinuję, żeby się podłączyć do rozruchowego, żeby był prąd Webasto. No tak to po prostu nie może być. Tymczasem na dzisiaj to będzie wszystko. Zabieram znalezione dzisiaj fanciki i wrzucam do misy skarbów. Dzisiaj jeszcze meczek. Polska-Argentyna. Yy, prośba do Was jest taka. Kto ma jakąś wiedzę na temat dobrych separatorów, niedrogich, yy, i jest w stanie polecić jakiś, no to bardzo proszę yy, o podanie go w komentarzu. A w poprzednim filmie, pamiętajcie, piszcie komentarz, który wcześniej odgadniecie, żeby po prostu wygrać hajs w Odyńcach. Więc jeżeli chcecie, aby dostawać powiadomienia, że wrzuciłem kolejny film, to zasubskrybuj kanał. Oczywiście łapka w górę i obowiązkowo komentarz. Jeszcze raz bardzo proszę, separator, kto ma jakąś wiedzę na ten temat, piszcie w komentarzu.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Będę zamawiał.
If you wanna Play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow.